Jesteśmy na pięknej Dolinie Trzech Stawów. Po raz jedenasty z rzędu robimy Silesiaman Duathlon Katowice, czyli połączenie biegu i roweru. Będziemy najpierw pięć kilometrów biegli, potem dwadzieścia kilometrów na rowerze i trzy kilometry zakończymy trzema kilometrami biegu. Jest super frekwencja, największa frekwencja właściwie chyba z wszystkich edycji. E, przedłużyliśmy trochę trasę, mamy dwieście pięćdziesiąt zawodników mieliśmy zapisanych, a chętnych mieliśmy jeszcze więcej. Musieliśmy praktycznie miesiąc wcześniej zamknąć, zamknąć limit, więc bardzo nas to cieszy. To jest dyscyplina, w której łączy się te dwie, te dwie konkurencje oczywiście. No tutaj zawodnicy właściwie z całej Polski, bo od Warszawy, Wrocławia, Krakowa przyjeżdżają i ścigają się właśnie w tym sezonie przygotowawczym przed triatlonem. W takiej wersji, gdzie jeszcze ta woda jest za zimna, no to mają wersję, w której korzystają tylko z tych, z biegania i z, z roweru.
Trasa mi jest znana, ale super e, szybka, ale też wymagająca, bo były podbiegi, były zbiegi, rower też pofalowany. No, organizatorzy się spisali, pogoda się spisała. Dużo przyjaciół, dużo znajomych z Katowic, więc e, kibicowali mi synowie. Dałem z siebie wszystko jak zawsze. To mój chyba nasty udział w Silesiaman Triathlon Katowice. E, nie mogłem sobie odmówić startu e, w swoim rodzinnym mieście, e, więc e, to już chyba, nie wiem, czwarty czy piąty duatlon. Cieszę się, że mimo upływu wieku ciągle jestem w stanie ścigać się z czołówką.
Jestem trzy cztery lata w triatlonie, natomiast duatlon dopiero pierwszy raz w życiu. No i podoba mi się. <laughs> Ja w ogóle tutaj debiutowałam w triatlonie e, właśnie te trzy cztery lata temu, więc trasy znałam. E, ja bardzo lubię Katowice, w ogóle jestem z Tychów, także super mi się tutaj e, trenuje i super mi się tutaj startuje.
E, Trasę znam bardzo dobrze, ponieważ mieszkam w Katowicach, trenuję tu na, na co dzień. E, no super, no nic, tylko dobrze się bawić na rowerze i na biegu. Pobiłem rekord trasy, więc siłą rzeczy poprawiłem też swój wynik. Startowałem tu do tej pory dwukrotnie. E, no dzisiaj był jakby najmocniejszy z tych wszystkich trzech występów. I udało się wygrać. Udało się wygrać, tak.
Maciek. No to są.